Witam w kolejnym filmiku. W kolejnym odcinku perfumowe Kto pierwszy ten lepszy. Mianowicie kto pierwszy poda jakąś liczbę, w sensie liczbę, która będzie idealnie pasowała do zrealizowania takiej ilości propozycji wiosennych. Dla propozycji wiosenne, o których wcześniej nie wspominałam. Może tak, w sensie na pewno nie teraz. W tym takim okresie, powiedzmy, już przywoływania wiosny. O, jest. <laughs> Natomiast tak przeciwnie z kolei, zimowo, jesienno-zimowo, bardziej zimowo, <clears throat> to odkryłam dosyć niedawno pewien zapach fenomenalny z Anka Kus, Ember czy Embers, jakoś tak. To będzie po prostu perełka na okres zimowo-jesienny, jesienno-zimowy. Ale na razie nie ma sensu je nabywać, dlatego że ten zapach jest po prostu ciężki, intensywny, mocarny, ogoniasty, obezwładniający, ale po prostu wiosną, już mówiąc o lecie, to po prostu mógłby przytłoczyć, także myślę, że jesienią się zaopatrzę. Ciągle jakieś cienie, nie cienie. O, chyba w miarę normalnie. W ogóle jest chyba prawie całkowita pełnia. No super, to będę spać. No nic, do usłyszenia. Dajcie znać, czy coś z Anka Kus znacie. Z tego co wiem, to jest to marka, która powstała z oddzielenia się od... W zasadzie rozdzieliło się to chyba na Fort Manle i Anka Kus, z tego co wiem, ale co było najpierw? Dziś mam wrażenie, że już mi świta ta nazwa, co było najpierw, tylko w momencie sobie nie mogę przypomnieć.